I hej, cześć, siemano, z tej strony MaklerGames, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na kanale z Callofduty Modern Warfare sezon 4. A w dzisiejszym filmie mam dla was do pokazania bardzo ciekawy easter egg na mapie Trench, jest to najnowsza mapa w sezonie czwartym, personalnie moja ulubiona. I tak, w tym właśnie filmie na tej mapie jest bardzo ciekawy easter egg związany właśnie, który widzieliście w intrze, w sumie mieliście taki mały prequel, co będzie pokazane. Także w dzisiejszym filmie właśnie pokażę, jak dojść do tego kroku, aby uaktywnić tego easter egg, ponieważ ten easter egg jest naprawdę ciekawy, zawiera w sobie tak naprawdę nowy bunkier, nowy teren tej mapy, który jest tak naprawdę normalnie zamknięty w meczu publicznym. Ten easter egg może być wykonany w meczu publicznym slash w prywatnym. W prywatnym jest generalnie łatwiej, lecz jeżeli wam się uda to zrobić w publicznym, brawo dla was, można strasznie strollować graczy tym, co właśnie widzieliście w intrze. Tak czy inaczej, bez żadnego przedłużania, zostaw łapę w górę. No i co, zaczynamy z dzisiejszym easter eggiem. A więc tak jak mówiłem, dzisiejszy easter egg będzie dotyczył właśnie otwarcia oto tego bunkra, który jest właśnie tutaj zlokalizowany, jak zresztą na ekranie. Jak widzicie, mamy tak zwany keypad, jest to oczywiście, powiedzmy, stacja, gdzie możecie wprowadzić numery, zresztą jak widać jest napisane enter the code, czyli wprowadź kod i będziemy musieli znaleźć właśnie 5 cyfr i je wprowadzić właśnie w ten keypad. Co jest bardzo ciekawe, te cyfry są za każdym razem inne, co oznacza, że nie możecie się <clears throat> sobie zapamiętać kodu i za każdym razem go wprowadzać. Za każdym razem ten kod będzie inny, lecz umiejscowienie tych liczb będzie zazwyczaj w tej samej lokacji oraz musicie znaleźć się w tej samej kolejności. Czyli jak widzicie, właśnie pod tym tutaj kawałkiem bloku mamy trójkę. To jest właśnie wasz pierwszy numer, przynajmniej w moim przypadku to była trójka, u was może być jedynka, 0, no wiadomo, inna liczba po prostu. Druga liczba właśnie będzie za tą czarną beczką, jak widzicie tutaj mamy w rogu siódemkę, czyli mamy już 3, 7, jeszcze trzy liczby nam zostały. Trzecia liczba jest po dosłownie drugiej stronie mapy, w takiej powiedzmy skrzynce na amunicję, na granaty powiedzmy. I tak, właśnie w tej drugiej skrzynce ja sprawdziłem też, że ona jest w tym pierwszej, lecz w tej pierwszej nie było i ona zawsze będzie właśnie w tej drugiej po prawej stronie. Jak widzieliście, była to jedynka. Czwarta liczba właśnie jest powiedzmy na środku mapy, tutaj za tym blokiem powiedzmy z lewej strony tego bloku. I jak widzicie, u mnie to jest dwójka, więc już mamy 3, 7, 1, 2 i została nam ostatnia, piąta liczba. Pamiętajcie, liczby są inne, lecz powiedzmy te liczby są zazwyczaj w tej samej lokacji, prawda? I ostatnia liczba jest właśnie pod tymi deskami, lecz zwróćcie uwagę, że to jest ten na mapie, że to jest ten drugi okop, nie ten bliżej bunkra, tylko ten właśnie powiedzmy z drugiej strony mapy okop, ponieważ mamy dwa takie powiedzmy okopy, gdzie mamy te właśnie te deski położone, więc zwróćcie uwagę na to, ponieważ pod właśnie drugimi tymi deskami jest ten właśnie numer związany z tym easter eggiem i tym numerem w moim przypadku był to Była to ósemka, także mamy już numer 37128, więc teraz wystarczy udać się do oczywiście naszego keypada i wstrzelić ten numer. Dosłownie musicie użyć broni, aby te numery strzelić, więc uważajcie, jak strzelacie. Najlepiej sobie przestawić, wiadomo, broń na pestkę, ponieważ wiadomo, żeby nie wypalić full auto w cały tutaj terminal, żeby nie wprowadzić złego numeru i tak dalej, wiecie, o co chodzi, więc wprowadzacie numer, w moim przypadku było to 37128, a więc wprowadzacie, jak widzicie, bunkier się zaczyna otwierać, co jest bardzo ciekawe, ten bunkier jest naprawdę creepy. Ja nie wiem, co Infinite Ward pali, ale jeśli mają jeszcze ten towar, niech chętnie się poczęstuje, ponieważ naprawdę jest naprawdę ciekawe, co jest tutaj w tym bunkrze. Po pierwsze, ten bunkier jest poza mapą, więc jak widzicie, mapa się nagle zaczyna glitchować, ponieważ jesteście poza mapą. Jest bardzo interesująca lokacja, jakby taki, wiecie, wypadowa jakaś taka baza, wypadowy bunkier. Co jest w ogóle najbardziej ciekawsze, jak widzicie, mamy zamiast ludzi, mamy powiedzmy tutaj miśki, jakby to jest nawet strasznie creepy, jakby takie, wiecie, w stylu horroru. Nie mam pojęcia, ale brzmi to ciekawie, wygląda jakby, jak wiecie, jakieś tutaj plany były związane właśnie z jakimś atakiem, nie mam pojęcia, lecz naprawdę wygląda to creepy, ponieważ mamy także zdjęcia kapitana Price'a, jakby ktoś polował właśnie na kapitana Price'a, ponieważ mamy sporo planów w ogóle, sporo jakichś takich dokumentów i tak dalej. Ja bym to najlepiej wszystko spalił, ponieważ wygląda to i brzmi demonicznie, naprawdę to odczucie, co tu się dzieje w tym grze, jest ciekawe. I co jest jeszcze ciekawsze, ten easter egg jeszcze się nie zakończył, ponieważ mam jeszcze kilka kroków do wykonania, aby w sumie zakończyć ten easter egg. I to są właśnie kolejne numery, które musicie zdobyć. W tym przypadku jest to dosyć łatwe, ponieważ numery są za każdym razem w każdej grze takie same i w tym przypadku musicie właśnie zlokalizować czerwony telefon. Jak widzicie, są dwa. Pierwszy jest właśnie na tym biurku obok tego miśka, a drugi jest właśnie na tym głównym biurku i na tym właśnie telefonie widzicie, mamy liczby, jest to 5, 3, 1, 2, 5. A więc pewnie chyba wiecie już, co z tymi liczbami zrobić. No, oczywiście muszą być wprowadzone do kolejnego właśnie keypada, czyli wprowadzacie te liczby, aby otworzyć te właśnie metalowe drzwi, a za tymi metalowymi drzwiami się będzie znajdowało coś bardzo ciekawego, lecz gdy wprowadzicie te numery, czyli 5, 3, 1, 2, 5, otworzą się, zadzwoni telefon, prawda? Zadzwoni telefon, ten właśnie czerwony, główny, który leży na biurku, udajecie się do telefonu, odbieracie telefon, no i co? No i widzicie to, co właśnie widzieliście w intrze, czyli ogromnego Juggernauta miśka z dwoma dual minigunami, który właśnie próbuje was zabić. Naprawdę ten easter egg jest śmieszny strasznie, jakby nie wiem, co on tak naprawdę ma nam pokazać i w ogóle, ale chciałem wam go pokazać, może uda wam się go zrobić w meczu publicznym. Wiem, że generalnie można za pomocą tych minigunów zabić kogoś i dostajesz killa za to, że uruchomiłeś te liczby, wprowadziłeś te liczby i uruchomiłeś tego miśka właśnie ogromnego Juggernauta z dwoma minigunami, który może rozwalić waszego przeciwnika, więc generalnie chciałem właśnie z tym się wam podzielić i dajcie znać, czy chcecie więcej takich easter eggów, ponieważ jest ich naprawdę sporo. Przynajmniej zauważyłem, że na kilku właśnie nowych naszych mapach, które zostały wprowadzone wraz z sezonem czwartym oraz na kilka easter eggów w Warzone, więc dajcie znać, jeśli chcecie tego więcej. Oczywiście zostawcie w górę, naprawdę bardzo mnie zachęca, aby zrobić takich więcej filmów. No i przede wszystkim Subskrybuj kanał, dzięki temu będziesz otrzymał najnowsze informacje w Call of Duty. Generalnie dziś jeszcze leci drugi film na kanał, przynajmniej mam taki plan, wtorkowy update, ponieważ jak wiecie, wczoraj był wtorek, trochę się zmieniło w ModernWarfare, generalnie taki powiedzmy słaby ten początek, powiedziałbym sezonu czwartego, trochę taki, wiecie, lame. Powiedzmy, nie będę jeszcze tutaj oceniał tego sezonu, ponieważ on się jeszcze zbytnio nie rozbujał, lecz leci drugi film, ponieważ nie było powiedzmy przez ostatnie 3 dni filmów na kanale z Callofduty, były oczywiście sporo premier, sporo trailerów i tak dalej, zapowiedzi itp. itd. Tak czy inaczej, to jest wszystko na ten film. Jak już mówiłem, kolejny film, wtorkowy update, kolejny film, zapowiedź tego, w co będziemy grali na kanale, ponieważ szykuje się oczywiście ogromna gra. Kto wie, o jakiej grze mówię, niech da znać w komentarzach. A ja wam życzę miłego dnia. No i co? Do usłyszenia w kolejnych. Na razie. Makler out.
Watch how I do my thing.